Dobry wieczór.
Dzwonię z OLX-a. Pani wystawiła taki płaszczyk czarny. I nie wiem, czy jeszcze dostępny pani go ma.
Wie pan co, zaraz zerknę sobie. <laughs> Zaraz, zaraz, moment.
Znaczy, czy taki w sumie nie czarny, przepraszam, chyba źle powiedziałem. Czerwony, przepraszam, nie czarny.
Czerwony. Tak, tak.
Czerwony.
To by się zgadzało właśnie, <laughs> mówię coś. Coś mi nie...
Czerwony, tak, czerwony płaszcz.
No tak, tak.
No i chciałem właśnie go tak jakby zakupić dla dziewczyny.
Mhm. Mhm.
No i chciałem się dowiedzieć po prostu, jaka to jest firma tego płaszczu.
To jest Zara.
Dobrze, to ja poczekam.
Mhm, płaszcz jest Zary.
A, płaszcz z Zary.
Tak, tak, Zary. On normalnie cena sklepowa 499 zł.
A, no widzi pani, bo kurczę, bo tak właśnie nie wiedziałem do końca. No niestety, no co mam powiedzieć, kurczę pieczone. No, 220 zł pani za niego chce.
No.
A to jest wersja dla kobiet w ciąży, czy taki normalny?
Wie pan co, no ja, <laughs> no trudno mi się odnieść, bo ja no w ciąży nie jestem, prawda?
No tak, ale tak zdjęcie jest takie, pani wybrała takie zdjęcie, jak kobieta zapina guzik na brzuchu i właśnie nie wiem, czy to jest właśnie wersja.
Także no, mhm. <laughs> No, no.
O! I właśnie nie.
A pan szuka większego rozmiaru?
Nie, no właśnie taki, tylko nie wiem, czy to właśnie nie chciałem, żeby moja dziewczyna się obraziła, że ja jej przyniosę jakiś tam.
Czy coś? Nie, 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 to ma normalny krój, on jest właśnie taki, no mówię, nie jest jakiś tam oversize, tak jak pan mówi, że będzie wyglądać jak w ciąży, bo to właśnie takie modele to tak mają, prawda, że tego, a tak to mówię, nie, on taki normalny, zwykły płaszcz, tak jak płaszcza, normalny krój płaszcza, żaden oversize, który tam jakoś w jakiś sposób poszerza, powiększa i nie wiadomo co robi z talią.
No. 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 Tak. Teraz porozmawiamy o pieniądzach.
Mhm.
220 zł pani chce.
Tak. No chyba, że pan chce dać więcej, to ja wie pan, ja tam nie jestem przeciwna.
No nie. No nie, nie. Nie, pogadajmy o pieniądzach, bo tak o, 200, 200, 220 zł pani chce.
Mhm.
Za dużo.
Wie pan, to może pan szukać taniej.
Za dużo. Za dużo. Od razu pani mówi za dużo. Chcę kupić, ale za dużo.
Na jaką cenę możemy się dogadać?
No mówię panu, no cena autentycznie w sklepie kosztuje 500 zł, 499, więc wie pan, wydaje mi się, że cena, jeśli chodzi o moją cenę, nie jest jakaś wygórowana, prawda?
To prawda.
Tym bardziej, że to jest właśnie płaszcz z domieszką wełny i w ogóle. Nie wiem, czy pan po prostu kupował w Zarze jakieś ubrania.
To prawda. To prawda. Nie znam się, tak jakby nie znam się na cenach damskiej odzieży, ale wciąż uważam, że za dużo.
No. No to mówię, moja cena jest taka. Jak się pan prześpi i coś wymyśli, to...
Nie. Nie. Bo jak ja się prześpię, to jutro to ogłoszenie gdzieś zgubię i nie będę wiedział. Dzisiaj się wolę dogadać, tylko od razu mówię, za dużo, ponegocjujmy.
No proszę pana, naprawdę cena jest dobra. No mówię panu, pójdzie pan do Zary, zobaczy pan, w jakiej cenie są rzeczy i w ogóle i zobaczy pan. Ja panu powiem tak, nawet odnośnie nawet samych jeansów, prawda? Jeśli pan kupi jeansy w Zarze, a kupi pan w Bereszce czy w Stradivariusie, prawda? Zupełnie jest inna jakość w Zarze, a tam. Ja na przykład po dwóch praniach właśnie w Bereszce powiedzmy, te rzeczy tak naprawdę to się nadają już przy domu, bo są po prostu spodnie sprane i w ogóle, a w ciuchach z Zary chodzę po kilka lat. I nie mam sobie nic do zarzucenia, że coś mi się poprzekręca na drugą stronę i tak dalej. No wie pan, no za jakość też się płaci, tak? Także mówię, taki płaszcz kosztuje 500 zł w sklepie, no ja chcę tylko 220, więc...
Słucha mnie pani. Proponuję tak. Opuści pani 20 zł na tą wysyłkę głupią.
<laughs>
O! No.
Wie pan co?
<laughs>
Powiedzmy tak, ja pomyślę do jutra i jak coś, to najwyżej jutro po prostu dam znać.
No bo wie pani, ja się tak nie znam na tych cenach, czy Zara, czy Tera, ale tam opuścimy cenę i dziewczyna będzie zadowolona i pani będzie zadowolona.
Mhm. No ale pan chyba to najbardziej przy tym skorzysta, nie?
Aha, bo ja tam pieroga dotknę.
<laughs> No otóż to. <laughs> Otóż to właśnie. Nie, mówię, ewentualnie powiem tak, dyszkę mogę opuścić, to jest moja propozycja. Pan zejdzie pół, spotkamy się na pół drogi. Pan tu, pan połowę dołoży, ja połowę odejmę i pan będzie zadowolony i ja.
O, no to kurczę, no to pójdźmy już na grubo. 15 zł pani opuści i jesteśmy w połowie.
Niech pan nie będzie pazerny.
Ach, pazerny traci dwa razy, mówią.
No właśnie, dlatego mówię, jak pan chce.
No to,
Dyszkę ja opuszczam, pan dokłada i.
no dobra. To niech będzie ta dyszka, ale
Mhm.
No dobra, niech będzie ta dyszka, ale... Niech będzie ta dyszka. Dobra, chuj, niech stracę, jestem nachlany. O! <laughs> Kurde, niech będzie i ja pani wyślę blika
No. Mhm.
i pani mi wyśle na pocztę, na paczkomat.
I jak? Pan mi wyśle blika i co dalej?
Ja pani wyślę blika, pani sobie wypłaci w bankomacie czy gdzieś, tam chyba, że przelew pani woli, bo nie wiem, czy pani korzysta z blika.
Mhm. Ja korzystam z blika.
No, to pani sobie wypłaci, pani mi wyśle w kopercie bąbelkowej czy jakiś tam normalnie na paczkomat najlepiej.
Mhm.
No i tyle po prostu, no.
No okej, dobrze, ale pytanie, a za tą przesyłkę to, że niby zapłacić mam ja?
O, teraz dobry temat wleciał. <laughs>
No, wie pan, <laughs> ja tam, jak to się mówi, może na wszystkich lekcjach matematyki to ja nie byłam, ale ja liczyć też umiem, <laughs> więc przesyłka leży po stronie kupującego.
Ja też z matematyki nigdy nie byłem dobry, ale kurczę pieczone też liczyć umiem. I
No właśnie. Wie pan co, ja panu powiem tak, jak panu zależy na tej dziewczynie, to płaci pan pełną kwotę, ja panu już w tej kwocie wyślę tą przesyłkę i nie będziemy się bawić, bo wie pan, jak to jest.
dobra, a ostatnia propozycja,
I wtedy mówi pan.
ostatnia propozycja, żeby też pani nie musi, kurde, żeby pani nie pomyślała, że dzwoni jakiś idiota czy coś, nie?
<laughs>
Ale ostatnia propozycja,
Co ja pomyślę, to już moja głowa żartuje.
no,
No.
ostatnia propozycja jest taka, że nawet pani nie opuszcza tych 10 zł, ja płacę za przesyłkę, czyli tam gdzieś będzie 200, tam pewnie.
No jak to ja panu nie opuszczam? Ja właśnie panu opuszczam. Mówię, pan zszedł dychę, ja dodałam.
No dobra, ale mówię, że pani nie musi opuszczać, zapłacę za przesyłkę, pani opuszcza, ale żeby pani na przykład ubrała tego płaszcza, nie, na siebie i na przykład perfumami jakimiś ładnymi się wypsikała przed wysyłką.
Noż proszę pana, to albo ma być nowe, albo używane. Jak ja popsiukam, to wie pan co? Ja panu coś powiem. Jak mąż by mi kupił płaszcz i on by walił perfumami, to by dostał w łeb ode mnie i się nakrył tym płaszczem. Serio panu mówię.
A czyli to musi być taki zapach, jaki to właśnie tak...
No, proszę pana, zapach nowy, nowy ze sklepu, tak? Fabrycznie, fabryczne.
Właśnie, a najlepiej, żeby właśnie facetem, mężczyzną pachniał, nie?
Tak, tak, na pewno.
No to, no
Myślę, żeby się ucieszyła.
to proszę tak o, żeby, skoro pani powiedziała, że pani ma męża, proszę mężowi na noc ubrać ten płaszcz i rano jak mąż wstanie, żeby zdjął go i... No kurde, no nie wiem, no,
Wie pan co, ja panu powiem tak, pan dostanie nowy płaszcz, jak coś, a wtedy pan chce, to sobie go pan na co tam sobie pan zechce założyć i będzie płaszcz panem czuć.
kurde, no nie wiem, wie pani, no tak już zabrnęliśmy w takie tematy, że tu już nie wiem, czy ja jestem wypity, czy pani też.
O.
O.
Nie, no ja nie piję, nie mogę niestety.
Proszę udowodnić, niech pani dmuchnie do telefonu.
A proszę pana, no mówię panu, że nie mogę, no palca złamałam, to nie mogę, jestem na lekach przeciwbólowych i nie mogę, no.
To jak pani palca pani złamała, to tym bardziej trzeba się znieczulić, wyżłopać jakieś tam...
Nie, nie, tak to nie działa. Tak to nie działa.
A.
Dobra, to teraz koniec końców. No i co w końcu z tym płaszczem?
No dobra, no to...
Bierze pan czy pan nie bierze?
No biorę go, tylko mówię, że pani go nie wyśle pewnie w sobotę, bo pewnie pani będzie zajęta w sobotę, bo jest wolne.
No przez weekend to nawet nie ma szans.
Jest, no, długie...
Zresztą i tak nawet paczkomat nie... I tak nawet nikt nie odbierze przez weekend w paczkomacie, to nawet nie ma szans.
No tak. No tak, a po drugie jest Trzech Króli dzisiaj, to już w ogóle, więc najlepiej w poniedziałek ją pani wysłała.
No.
Ja pani blika podam. O, może pani mieszka w bloku gdzieś na mieście, zejdzie pani pod bankomat, ja pani blika podam.
Dobrze, to proszę mi wysłać blikiem i mówię, to tam pan pełną kwotą wyśle i ja wtedy panu po prostu w cenie paczkomat i proszę mi wysłać SMS-a,
Dobra.
do jakiego paczkomatu, proszę mi dane podać i do jakiego paczkomatu ma być dostarczony.
Dobrze.
No jaka ulica, powiedzmy, jaka ulica, czy tam jaki paczkomat i ja
A. Dobra, no to...
wtedy tak zaadresuję paczkę.
No dobra, to zrobimy tak.
Okej.
Pewnie pachnie ten. Pewnie pachnie ten tego. <laughs> Dobra. <laughs> Tego tam.
No.
Kurde.
Tego i tam.
Okej.
Sorry, że wie pan, przepraszam tak też faflunie i tak dalej, bo no dzisiaj tak naprawdę odszedłem na emeryturę i też świętuję i
To już się dogadaliśmy. Na emeryturę, no to w młodym wieku pan na tą emeryturę odszedł.
no.
No chyba, że pan górnikiem jest, tak jak mój mąż.
Nie. Też pracuję w Państwowa Straż Pożarna. Także też się cieszę, dzisiaj świętuję i o.
Mhm. No to pewnie, trzeba.
No.
Okej. No dobra, dobra, to mówię, ja tam czekam na blik i jak coś, to po niedzieli wysyłam pocztę.
O dobrze, dziękuję bardzo. O, przepraszam, ostatnie naprawdę już pytanie bez męczenia.
Okej, dziękuję.
Kurde, bo wiem, że pani już też znerwiona.
Tak?
Przepraszam za to pytanie, a pani ładna jest, czy nie? Bo nie wiem właśnie, czy, bo moja kobieta moim zdaniem jest ładna, ale właśnie czy ładne kobiety noszą takie ciuchy, nie? Bo
Ja panu powiem tak, w takim kolorze noszą odważne kobiety. Jeśli pana kobieta jest odważna, to znaczy, że spokojnie założy.
no to czyli pani musi być ładna.
No.
Głos ma pani ładny. To moim zdaniem to...
Oj, proszę pana. <laughs>
O.
Dobra, kończę już.
No.
Także mówię, jeśli pan jest naprawdę zainteresowany tym płaszczem, to proszę o blik i SMS-a.
Ach, się pani zawstydziła! Się pani zawstydziła?
Absolutnie. Dobra, dobrej nocy życzę, dobranoc.
Dobra. Dobranoc.